Szanowni Państwo, dzisiejszego dnia nad Los Santos niespodziewanie pojawiły się lekkie opady śniegu, miejscami do około 2 cm. Nasi specjaliści informują, że na ten moment nie da się jednoznacznie określić, jak długo utrzyma się zimowa aura. Dziękuję za uwagę i zapraszam na program kulinarny.
O kurde, widzowie, witam widzowie w kolejnym odcinku na tym kanale, ale widzowie, no, opady są, widzowie, śniegu, tak jak w sumie widać. Tak samo jak widać po Lukasie, widzowie, bez pięknie ubranej, hop, na święta, widzowie, widzę, niegdyś się pojawi świąteczny odcinek, ale to tam niedaleko przyszłości, ale co widzowie, witam na tym pięknym kanale, wysłowić się, Jezu, nie umiem, jak zwykle. No i co widzowie, trzeba by się coś porobić. Blake'a jak zwykle z nami nie ma. Nie wiem, co z nim jest, widzowie. Jak? Nie wiem, czy on jest po prostu jak nas nie ma. Idź na odwrót czy coś. Ale z nim, widzowie, kontaktu w ogóle nie ma. Z tego co, nie wiem, może na mechaniku będzie, chociaż wątpię. Ale dobra, co widzowie? Jeszcze coś tu... Nie wiem, co tak tylko zbiega, ale co widzowie? Muszę coś pójść, zobaczyć. Widzowie, można by się jeszcze trochę przebrać te budki takie najbardziej. Ale zostawimy, widzowie. Kurde, widzowie, mamy ponad 29 tysięcy. Przecież musimy, jeśli Shadow nam nie odkupi na tej Sylwii, chociaż no trochę też nasza wina, bo my trochę się rozwaliliśmy, znaczy nie trochę, tylko bardzo, ale to przez jego misję, widzowie. Też trzeba pomyśleć, co jest właśnie z tym Linusem, bo ostatnio widzowie tak no... Może Shadow mieć rację, jest trochę podejrzany, ale nie wiem, widzowie. Też mechanik przyjechał, znaczy ochroniarz wcześniej przyjechał po to auto od Shadowa, więc my sobie jedziemy motorkiem. Ale widzowie śnieżny ruchu. Nie wiem, może po prostu ktoś ma inny też takie auto jak Linus, nie wiem, dziwnie trochę, ale ruchu nie widzowie, ale nie dziwię się, no też bym nie jeździł w taką pogodę, gdzie jest śnieg i ślisko, ale Lukas to Lukas. Oj, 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 więc widzowie, jedziemy na mechanika na Little Seoul i zobaczymy się w sumie zaraz. Dobra, widzowie, dojeżdżamy już. O, ten tylko lepiej się teraz nie wywalić. Tak, tu jest Weasel News. Czemu tam jeszcze no tam tego nie ma? Ale dobra, nie wiem, czemu już tam nie ma, ale Z. Ojej. Ale Lukas walnął, ale Z. Trzeba walnąć trickshota na tym pięknym motorze. Albo nie, już się wywalimy na głupi ryj. To sobie ładnie przejdziemy. Tutaj pyk. O kurde, żeby się nie wywalić. Dobra, dobra. I wjeżdżamy na mechanika. O, właśnie tu stoi.
Dobra, daj mi tego pendrive'a.
To jest to. Ole, on ma...
Już, dobra, mam.
Nigdy się nie spodziewałem, że cię zobaczę w takim ubraniu, z takim autem.
Kto to przyjechał?
A kto tu auto czyści z takim ubraniem?
Last Christmas I gave you my heart. The very next day I gave you away.
Ja mam pytanie.
Co tam?
This...
Co ty masz za auto?
O, nie zauważyłem cię.
Nie no, nigdy się nie spodziewałem, że zobaczę w takim ubraniu, z takim autem. I jeszcze w twojej pioseneczki.
Trzeba robić no, dla dzieci fajne rzeczy, więc ja ogólnie przed dzisiejszym przedświątecznym zlotem będę.
Jest lot dzisiaj jakiś?
No. No molo.
No jest świąteczny zlot.
Ja nie wiedział.
Na molo jest. Tak.
To ty się teraz dowiedział.
Jak nie wiesz?
Ale ja auta nie mieć.
Przed tym zlotem.
A
Ja ci
A
ja ci auto
dać.
to pojedź do
ogarnię.
Zaraz pojechać.
Mechano.
O!
Do Mechano sobie pojedziesz i dostaniesz.
O, no i możemy gadać.
Ale język.
Tak. Ty, a kto chce ze mną ten dla dzieci rozwozić do domu dziecka ten rzeczy?
Ja mogę.
No to ty może
A właśnie,
Ja kocham dzieci.
pojedziesz.
Shadow, mogę mieć jeszcze do ciebie na słówko sprawę ważną, taką fajnie świąteczną.
No to chodź do biura.
Dobra, Machano, zaraz pójdziemy na ten twój warsztat.
Dobra, dobra.
Dawaj, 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 no, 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 bo mam ważną sprawę. Siemano, siemano.
No, no.
Nie. Ja mu daję. Nie.
Dobra, jest to sprawa biznesowa, Ja se siadę, ty dzisiaj stoisz, ja se siadnę, jak szefuncio.
Słucham cię.
Wiesz, ja se siadnę na twoim miejscu, dzisiaj ja tu siedzę.
Pieprzaj. Pieprzaj.
Dobra, słuchaj, ale...
Słuchaj.
O, dobra, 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 ja se siadnę, co nie dasz.
Pieprzaj.
To idę na drugą stronę, Jezu, nie płacz o to, nie płacz o to.
Nie dam. Idź na drugą stronę. Twoje biurko jest po drugiej stronie.
Ej, idioto, idioto.
Dobra, mam na ciebie ważną sprawę biznesową.
On jest z kogoś tam. Jest siedzibą.
Nie zgadniesz jaką?
Z serii Dienka.
Jaka sprawa?
Sylwia, i ostatnie zlecenie, pamiętasz?
No.
Jakiś tydzień temu?
Powiem ci tak.
A dobra, to jest inny odcinek.
Chcesz szczerą odpowiedź? Co się dzieje, co się stało z Sylwią?
Tak. Tak.
No to tak. Razem z mechanikiem wzięliśmy ją na lawetę.
No.
Pojechaliśmy na złomowisko i skończyła pod prasą mechaniczną.
Laweta. <laughs> No.
No i jej nie ma. Aktualnie jest kostką.
Nie, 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 ej, dobra.
Ja
No serio, mam zdjęcie!
Nie.
mam zdjęcie, mogę ci wysłać.
Mam zdjęcie!
Dobra, nie, nie, nie taka byłam.
Mogę to zdjęcie?
Taka kosteczka, metr na metr.
Też mam. Byłem przy tym.
Nie, no Shadow, nie, nie, spokojnie, dogadam się.
O, też mam pistolet.
Shadow, ale dobra,
Też mam.
Człowieku, ja tu mam swoich ludzi.
spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Aktualnie jesteś nikim. Lepiej nie baw się bronią, bo się jeszcze skaleczysz tutaj.
Dobra, ale to było moje auto i to zostało zniesione przez twoje zlecenie na typa, który był z policji, mi jeszcze policja goniła.
Dobrze.
Ja ci lepsze sprowadzę.
Powiem ci tak. Powiem ci tak.
Co mi powiesz? No odpowiedz!
Mechano ci sprowadzi takie jak chce, a ja ci zapłacę 30% ceny. Może być?
No, co?
Ja ci też coś dodam.
To Sylwia z ulepszeniami kosztowała więcej niż ten cały warsztat.
Ja się też coś zjadłem.
Co ty pieprzysz, chłopie, ten warsztat kosztował 250 tysięcy.
A
Ja chcę całe pieniądze, ile na to wydałem. To przez twoje zlecenie została zniszczona.
Ale ty się sam na to piszesz, chłopie.
A ja mam ci ogar...
Cicho.
Sam chciałeś.
Ale przez... Ale kto mi kazał zabić policjanta? Kogo to było zlecenie? Moje czy twoje? Mi się wydaje, że jednak twoje.
Było trzeba tylko powiedzieć nie.
No ale widzisz, no, mówiłeś, że ryzyko jest małe.
Abym ci dał spokój. Jest takich dużo jak ty, którzy będą chcieli ten.
Popełniłeś błąd, ryzyko było większe, przez co moja Sylwia została przez ciebie zniszczona.
Ja ci powiedziałem, że ryzyko będzie duże.
Nie, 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 ja sobie nie przypominam, mówię, że ryzyko będzie małe. Albo średnie.
O, co ty masz, nie wiem, chłopie, jakąś dwubiegunówkę.
A poza tym nic nie mówiłeś o takiej grupie, która zamiast mnie normalnie gonić, będzie mnie pitować i wywalać.
Dobra. Ja myślałem, że umiesz jeździć. Szukałem kierowcy, który umie jeździć.
Ja myślałem, że ty... Ja myślałem, że jesteś osobą, która wie więcej rzeczy.
Ja wiem dużo rzeczy, tylko chciałem zobaczyć, czy na pewno serio umiesz jeździć, a najwidoczniej jesteś pierdolonym śmieciem.
Nie, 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 nie.
Więc nie wiem, jak nie wygra dzisiejszego wyścigu, to skończysz, chłopie, pod prasą. Więc się lepiej postaraj.
A dzisiaj jest jakiś...
Tak, organizuję go, Lukas.
Jak twoja Sylwia. <laughs>
Lukas, jak wygrasz...
Spokojnie.
Lukas, nie, Lukas, Lukas, poczekaj.
Dobra, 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 dobra.
Jak wygrasz, ogarnę ci lepszą Sylwię.
Jak mi oddasz pieniądze, to będę dla ciebie wygrywał. Dzisiejszego zajmę top 2.
Ty, bo my jedziemy suwem.
Ja sobie
Dziś zajmę top 2.
Shadow.
pojadę moim Mustangiem.
Od razu ci mówię, top 2 zajmuję i mam to w dupie.
Ja jadę stąd.
Siadaj.
Siada, siada.
Zajmę top 2, nie więcej. I chyba jak mi zapłacisz, to top 1. Pozdro.
Siadaj do tyłu.
Już siadam. Ale ten Shadow mnie no niemiły. Ajajaj.
Ale serio, to pod prasą była.
No
Taka kostka metrowa.
nie pito.
Metr na metr.
Wiesz, ile ona kosztowała z tymi ulepszeniami?
Ale nie, serio. Domyślam się.
Jezu, ono było tyle warta, była taka piękna. Gdzie ty masz ten swój mechanik? Czy coś?
Obok molo.
A, obok molo, no to jedź, jedź.
A przejedziemy ten.
Jedź, tu masz suwa w końcu, jakby nie takie koni. Jezu. O Jezu, ale ty też się dzisiaj ścigasz?
No, oczywiście.
O, będziesz miał lepsze auto ode mnie, bo w końcu ty mi dajesz. Dasz mi chyba słabsze, czy chcesz lepsze?
A sobie wybierzesz. Sobie wybierzesz.
To sobie wybiorę, jak wybiorę słabsze, to przegram. Ale hej, tak zajmę chyba top 2. No. Albo top 1, dobra. Chociaż ile ty już jesteś w tym gangu Shadowa?
No powiem ci dużo od ciebie.
A ścigasz się dłużej ode mnie?
Szczerze? Nie wiem, bo zależy, ile ty się ścigasz.
Ile ty się ścigasz? To ja ci powiem.
3 lata?
No to mogę mieć z tobą jakie tako problemy, no ale raczej z tobą wygram.
Nigdy nie mów nigdy.
<laughs> Nigdy nie mówię nigdy, no. Zależy jaka będzie trasa, no. Przy jednej trasie mogę mieć lepszą jakby sterowność.
Z tego co wiem, to chyba do kasyna z mola.
A, to może być ciężko. Tam jest dużo skrętów.
Właśnie prosto ten. To wiesz, autostradę.
Tam jest dużo skrętów, ja nie lubię skręcać. Jakby moja synchronizacja jest...
Lukas.
Cofnij trochę, bo nie wysiadnę.
Lukas, chodź, musimy pogadać.
Co? Cofnij trochę. No dobra. Czekaj, drugą stroną wysiadnę po prostu. Wysiadnę drugą stroną.
Lukas.
Halo, skorzystam na chwilę z twojego biura.
Co?
Wygrasz wyścig, dam ci auto, postawię ci z Shadowem Suprę.
Co, Shadow?
Silvię.
Nie chcę Supra.
Sylwia, ta. No Sylwia, ty
Cicho.
Co chcesz?
idioto. Chodź do biura,
Od razu ci
A tam jest
chodź do biura.
mówię, Lukas.
biuro.
A tu też jest idiota.
Ale idziemy tam.
Od razu ci mówię.
No.
Dobra, chodź, musimy pogadać.
Ta Supra jest moja.
Jeden na jeden.
Dobra, pogadamy 1 na 1. A strzelamy też 1 na 1?
Ta.
No wypadł stąd, 1 na 1 gadamy przecież.
Dobra.
Ogarnij tych swoich młotków. I mechano.
Dobra.
Ja młotkiem nie jestem.
No ty jesteś mechano, no spokojnie, od tego mi chodziło.
Mechano. Mechano jest sobie moją tak naprawdę prawą ręką.
Ale fajne autko tu leży.
Chciałem się tylko wtrącić, to jest moje wszystko. Biuro.
Dobra.
Właśnie, to jest jego. To jest jego,
Mechano, chodź
Ty, a ty czasem nie śpisz u
widzisz?
na chwilę.
mnie?
Klapek, chodź stąd.
Mechano, chodź na chwilę.
No idź stąd.
A ty nie śpisz u mnie?
Cicho.
<laughs> No to o czym my gadamy, o czym my gadamy?
To jest jego.
<laughs> Dobra, co chcesz?
No wiesz, on ma ostatnio obrót chyba dwie banki.
Dobra, co ty chcesz?
No.
Ja ci powiem tak, zapłacisz mi, wygram.
Dobra, tak, dostaniesz tak. Dobra, powiem ci tak. Ja ci zapłacę za ten wyścig dodatkowo, ale dostaniesz jeszcze dodatkowo za pierwsze miejsce. Tam chyba 10 koła za pierwsze miejsce masz. Tylko wpisowe tam kosztuje od tysiaka do
Z tego co... No to płacę tylko tysiaka.
O, bogaty jest.
5 koła, co nie? Więc no.
Ale powiem ci tak, z tego co wiem, mechanik się ściga, a mechanik chyba jeździ trochę dłużej ode mnie, więc mogę mieć z nim problem. Więc nie gwarantuję pierwszego miejsca. Szczególnie, że słyszałem, odkąd ma być ta trasa, dokąd, a ja tam jest mniej więcej trochę zakrętów, a ja nie umiem.
Dobra, ale ty wiesz, że Mechano jeździ po to, żebyś ty mógł wygrywać. Żebyś mógł wygrywać dla mnie i żebyś mógł przechodzić z etapu do etapu.
No to widzisz. Jeśli z nim przegram, to wina Mechano.
Nie przegrasz, to jest tak ustawione. Ty zajmujesz pierwsze, on drugie, no i tam jakieś randomy zajmują trzecie, co nie?
No. A jakbym jednak zajął drugie, to co wtedy?
I tam. No to wywalone, tak i tak ci płacę aktualnie teraz.
Znaczy, wiesz, ja zapłacę z wyścigu, znaczy dostanę zapłatę z wyścigu.
Dobra. No tak, dostaniesz zapłatę z wyścigu, no i jeszcze teraz dostaniesz, że jeździsz dla mnie, rozumiesz? Więc tak, przelewem ci zaraz puszczę, co nie?
Ale dobra, to kiedy indziej. A to jest... Kurde.
Albo po wyścigu, dobra? Po wyścigu następnego dnia.
Dobra, jutro to ogarniemy, bo ja trochę...
No, następnego dnia, dobra. Teraz sprawa z twoją Sylwią. Tam sobie trochę pośmieszkowaliśmy, że ten...
No.
No ale tak.
No.
Tamten drugi, co nie, powiedział, że jak wygrasz, no to
Jestem wyżej niż...
Klapek, chodź.
postawi ci budę, co nie?
Ja ci powiem tak. Ja tego na pewno...
A ja ci postawię cały tuning 1 do 1. Cały.
Potwierdzam.
Może być?
Musisz mi pomóc. Chodź tu.
Ale możecie wyjść z prywatnej rozmowy?
Auto niebite, auto niebite.
Chodź, Klapek, chodź. Klapek, chodź.
Wyjdź z mojej prywatnej rozmowy.
Dobra,
Właśnie, Klapek, wyjdź. Ja ci powiem
Dobra.
Nie jestem klapek, jestem wyżej u ciebie.
tak, ja sobie Sylwię mogę kupić sam, ale zamki to... Ja powiem ci tak, wątpię, że to wygram, jak się mechanik ściga, szczególnie tam jest dużo zakrętów, z tego co pamiętam trasę, więc szanse mam, ale nawet dość duże, ale no wiesz, może się potoczyć inaczej. Nie wiem, jakim autem będę jeszcze jechał, bo Sylwii nie mam. Ja ci powiem tak, ja Sylwię mogę sobie kupić, ale za tuning płacisz ty. Ja za tuning zapłaciłem dość, dość, dość bardzo wysoką cenę, bo tam było full tune i z elementami.
O, dobra, ja ci to ogarnę, ale pamiętaj, jak ja ci to ogarnę, to już nie ma odwrotu, że odejdziesz ode mnie, rozumiesz?
Czyli takie buty. A jakbym miał pytanie, jakbym miał na przykład zastanowić się, nie znam, jakby ktoś mnie porwał, kazał mi się zastanowić, czy mam do nich dołączyć, czy zostać, to co wtedy?
Takie buty. To mówisz, że się zgadzasz, dołączasz niby do nich, przekazujesz wszystkie informacje dla mnie, jesteś ich kretem. Tyle.
A co jeśli, chodź tu, chodź, a co jeśli, pamiętasz jak mówiłem ci o akcji, gdzie gang, a wiesz, no po prostu ludzie siwych mnie porwali?
W temacie. No, siwe. No, pamiętam, pamiętam. Nie wiem, pamiętasz miejsce?
Był tam tylko zastępca. Poczekaj, nie pamiętam, ja straciłem przytomność poza tym.
Kurwa.
Zastępca siwego, bo z siwego, która akurat na miejscu nie było, dał mi propozycję. Zostaję albo idę do nich. Dał mi się zastanowić, jeszcze nie dał mi informacji, czy mam już dać mu odpowiedź, więc jeszcze mam w to wyrąbane. Jak każe mi powiedzieć już, to wtedy powiem, ale co? Tego nie wiem. I ty tak tego nie wiesz.
Typowe zagranie, typowe zagranie siwego.
No widzisz, no, typowe zagrywki, a wiesz.
A, siwego.
I co teraz?
No tak, no. Powiem tak, co teraz, no, co teraz? No, czekamy na następne ruchy siwego.
No dobra, dobra, ale już wyrąbane
No i uważaj, uważaj na siebie i rozglądaj się, bo musimy uważać, że jego ludzie są przy nas.
w niego. Już wyrąbane chopie w niego. Jakby ten, wiesz, jeszcze propos Sylwii. Ja mam, wiesz, Suprę. Możesz mi zapłacić za full na Suprę i możemy być kwita, co na to?
No, masz super. Dobra, może być, dobra.
Ale to jeszcze pomyślimy. Dobra, chodź do tamtych łebków.
No dobra, chodźmy.
Idę sobie wybrać auto na dzisiejszy zlot. Drodzy, oby fajnie było teraz. A gdzie on jest?
Dobra.
Halo, halo, halo! O kurde, ty, co to za piękne autko?
No, dla ciebie z kokardką.
Specjalnie dla ciebie.
A czekaj, czekaj, mam coś
Mogę je? Na zlot?
To czekaj, bo trzeba zjechać.
jeszcze tutaj.
Ej, weź mi ten.
Zjedź najpierw i dawaj to auto, hopę.
Nie, a. Ogólnie tak.
Klapek, dawaj to auto!
<laughs> Nie zjedziemy, bo... No.
Dla ciebie z
Klapek, dawaj to auto.
Za niskie.
okazji tych
Ej.
Klapek, auto.
Mechanik.
świąt.
Weź mi tu te deski podłóż.
Trzymaj.
Nie chcę.
Bo nie zjedziemy.
Aha.
Mechanik, weź.
Drodzy, nie, co nie robią, ale jest fajnie, jest ciekawie. Oni tutaj dają deski.
Zjedziesz, tu masz deskę. Czekaj, ci deski podłożę.
Dobra, dawajcie, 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 dawajcie,
Połóż.
No.
dawajcie, dawaj, dawaj, dawaj. Czekaj, ja ci tu dźwignę błotnik, chodź, dawaj, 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 dawaj to auto.
Zjedziesz, zjedziesz, zjedziesz.
Błotnik.
Dawaj to auto.
A pokazać ci, co ona potrafi?
Klapek, daj to auto. Klapek.
Oto.
Klapek, daj to auto. Shadow, zaraz temu klapkowi wyrąbię klapkiem ryj.
A, rób co chcesz.
Chopie, zaraz podejdę do niego i tak, klapek.
Ja deska.
Dobry.
Powiem.
Kurwa.
Podaję.
Ała. Dobra, ja to biorę.
Dobra, sorry.
Drodzy, tak zwany klapek. Nie wiem, co on robi, ale idziemy się przejechać. Wow, wow. Ej, ej! Drodzy, idziemy się przejechać. Szybko tu po parkingu. Bo w sumie, no co mam, co Łukasz ma lepszego do roboty. A w sumie... Oj. Dobra, to się wyklepię. Że no co. Fajnie, fajnie się jeździ. I co zrobię? Znaczy już po prostu zrobimy skipa do wieczoru. To co? Czekamy do wieczoru teraz?
No.
No to czekamy.
I wtedy pojedziemy.
To co, widzowie? Czekamy do wieczoru, wtedy jedziemy na zlot. Dobra, widzowie, idziemy już z Mechano na molo, na ten zlot cały, co Mechano mówi właśnie, że jest. Tylko gdzie, a tam jest to. Ale to fajnie, że Mechano powiedział, że możemy zatrzymać tą furę, dopóki jest śnieg, więc no. Tę trasę Mechano nam przedstawił w drodze, jak tam czekaliśmy aż na wieczór. Więc trasę całą, ale to całą znam. Na pamięć oczywiście. Więc teraz tak, to chyba tu na parking. Tak. O kurde! Ciekawe, ja się zaparkuję obok Mechano.
Ja, zapraszam do przodu. Są miejsca.
Witam.
Panowie, możecie się z przodu tam stanąć.
Witam.
Są miejsca.
Dobra, dobra. A ten wyścig taki darmowy, czy...
No, o $1000 start.
To kurde.
Kurde.
No nie powiedziałeś mi tego, Mechano.
No, ale można wygrać 10.
O tego mi nie
Można wygrać 10
Bo sam nie wiedziałem.
powiedziałeś.
za pierwsze miejsce.
Dobra, można zapłacić teraz?
No, to zapraszam do samochodu.
Dobra.
O,
Witam, witam.
Siema.
Cześć.
siema, siema.
Wpadajcie do Dienka.
Wszystko było na grupie napisane.
A ja tam nie jestem w grupie. Znaczy, jestem.
A.
To może jestem. Pff. Dobra, 1000 wpisowe.
Dobra.
Dobra, no.
Dobra, niech ci będzie. To czekaj, ja mu dam pierwszy Mechano.
Połóżcie albo dajcie do łap.
Ja też, no.
Dobrze, mamy o 1000
Dobra, dawaj.
Ty, ale fura.
mniej niestety, ale dobra. No, no, no.
Skyline.
Ale kurde, jakbym wiedział, że to będzie wpisowe, to bym się przygotował. Żeby to wygrać, żeby coś wygrać.
No ja też nie wiedziałem.
Myślałem, że taki po prostu wyścig.
Ale fury jakieś fajne.
No nie najgorsze, no, nie najgorsze, chociaż liczyłem, że będzie wyższy poziom.
Może być ciężko.
Wiesz, my tu święty...
Mało ludzi jest.
Znaczy, no dość mało. To już pewnie tylko tam ci będą się ścigać jeszcze.
Chyba że tam poszli jakieś te. To tam jest ludzi.
Jak wiesz, to pewnie większość to są, co sobie po prostu auto postawili czy coś. A kolejny przyjeżdża.
No, no.
To auto nawet skądś kojarzę, ale to chyba nie jest ważne w tym momencie, albo jest.
Nie wiem.
Więc no, ale ten, ale... Kurde, myślałem, że to będzie fajnie, jakiś świąteczny klimat, a tylko my tu takimi autkami.
<laughs> Najwidoczniej.
Tylko my, chłopie, przygotowani na święta. A właśnie, to jest to, ludzie nie czują.
Ale jakichś stuningowanych nie ma tych aut.
No nie, chłopie, ty masz, chłopie, tuninga dopiero.
<laughs>
Ja, chłopie, też, chłopie, kokarda na dachu.
A widziałeś ten neon? <laughs> Widziałeś
Co tam?
Dobra, ogółem panowie.
ten neon?
No ogółem.
No.
Mam jedno auto, bo w sumie kolega przyjechał. W sumie z kolegą
Jedziemy swoimi.
My jedziemy swoimi.
przyjechał. Dobra, wy chcecie swoimi, dobra, idę się tamtych spotkać.
To idź.
Dobra, jeszcze ci tak powiem.
No.
Bo ty sobie tak nim jeździsz teraz na co dzień, tak?
No.
Dopóki śnieg nie stopi się, nie zniknie,
A to już czasem tego nie mówiłeś, ale dobra, no to dzięki za przypomnienie, spokojnie, nie, o tym nie zapomnę.
no to musisz się jakby zwrócić.
Ja auta nie mam. Ja auta nie mam, <laughs> ja o tym nie zapomnę.
No.
O to się nie bój. Będę pilnował, chłopie, jak nie wiem. Jak no. Chodź do nich przyjdzie.
Ty, bo w sumie nawet niedaleko mamy garaż.
No dość blisko, ale dobra, chodź na nich podjedziemy bliżej, zapytać się już, czy już startujemy.
O tam. No.
To teraz chyba kierownica była z tej strony, jak dobrze pamiętam, tak? Podjedziemy sobie tam do nich bliżej. Tutaj mamy lampki w tym aucie, to auto jest piękne. Podjedziemy bliżej. Kiedy startujemy?
Panowie na start.
Kiedy startujemy?
No, wszyscy, większość, więcej chyba osób nie przyjedzie, dobra.
Dobra, dobra. Dobrze. W sumie. O, czekaj. Machano! Machano! Machano, dawaj chłopie jakieś radio.
No, no.
Dawaj na przykład radio, nie wiem, 100, dawaj radio 100, żeby się słyszeć.
Dobra.
Idziemy na radio 100 z mechanikiem. Radio check!
Poprawny, pozytywny.
No i gites, dobra, zobaczymy, kto wygra.
Trzeba to wygrać. Ile jest w ogóle za wygraną?
No trzeba. A nawet nie wiem, czekaj, to tam do tyłu.
Tam na grupie chyba pisali, że 10K. Za pierwsze miejsce.
Co ty mówisz? No to ja chcę wygrać.
Co search. No. Ale tu bokiem lata ślisko jest. Aha, bo tu lód jest pod tym. Ty, bo ja mam letnie opony.
No, chłopie.
<laughs> Ja sobie nie pozmieniałem.
A, jak ty chcesz jeździć? A, czekaj chwilę, pogadam.
Nie wiem, zobaczymy.
Czekaj chwilę. Co tam, umiesz jeździć tym, białym?
A, Umiem, ale
Na pewno? Wyglądasz, jakbyś nie umiał.
wiesz co,
Ale zobaczymy. Przekonamy się.
ciekawe,
Ta. Dobra, stój prosto.
Kiedy my w ogóle ten startujemy?
A nie wiem, ten chyba nas będzie startował. Chłopie, ale jak ja to z kokardą wygram, to jestem chłopie najlepszy. Gotowy, Mechano? Żeby to wygrać? Mechanik, ty gotowy jesteś? Halo, Mechano. Halo.
Halo, halo?
O, dobra, gotowy jesteś, by to wygrać? Mam taką przynajmniej nadzieję.
No oczywiście.
Startuj to już!
Dobra.
Bądź gotowy, musimy to wygrać.
No, mamy takie fury, to chyba musimy.
Też.
Paskar trochę mają.
Dobra, hopie, damy radę.
Daj mi tu miejsce.
Zajmę, spokojnie. A ty zajmij pierwsze.
Kurwa, jestem potem bokiem.
Kurde, jak ty jeździsz?
Dobra.
Musimy zająć przynajmniej top 3.
No, chyba wam trochę odjechałem.
Spokojnie też. Jestem na topce. Koledzy chyba trasy nie znają, wiesz?
No, ja właśnie nie pamiętam, który to był zjazd. Chyba ten tylko.
No, gdzieś tam.
Dobra, ja już trasę znam. No, raczej wygrałem. O kurwa, jednak przeleciałem. Muszę chłopie zahamować i nawrócić.
Ja też prawie przeleciałem, ale jadę dalej.
Ja też.
Jestem dosłownie za tobą. Że chcesz dać mi wygraną.
Jak on tam przyjechał? Jak on jest pierwszy?
Chłopie, dobra, idziemy go zgłosić. O kurde, uważaj! O! O, się rozrąbałem. Ale gościu, chłopie, ten, źle pojechał. Jak ty jedziesz, jedź, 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 musisz być drugi. Gościu w ogóle źle pojechał. Kumasz go?
No.
Idziemy do organizatora. Co on zrobił?
No to chyba ten, w tym miejscu do niego.
No chyba tak. Kurde.
Ej, nie ma go tu. Ty wygrałem.
No co ty mówisz?
To jest pod kasynem. A ej, nie, jest jednak.
Aha. Jest, jest. Ale dawaj do niego, co idziemy z nim pogadać.
Ale źle pojechał, źle pojechał.
Idziemy do niego. Gdzie on jest?
Supra
A to
Mordo!
pierwsze.
organizator, to organizator.
Aha, dobra. Kurde, myślałem, że to zawodnik i tak pojechał nie po
Dobra, to organizator.
Dobra.
trasie.
Jak nie potrafię?
A myślałem, że to nie, że to ten, że to zawodnik,
Nie, bo to ty tak śmignąłeś.
No, ale...
a to...
No w sumie najlepszy tam jest skręt. Ale nie spodziewałem się, że was wystartuje i was nadgoni. Będę pierwszy.
No hop, ale ty pojechałeś w ogóle tam kawałek dalej do przodu, to źle jechałeś, no to wiesz.
Łatwo.
Ja nie pojechałem kawałek do przodu, tylko ja pojechałem pod prąd.
My po trasie. Pojechałem.
No niby ta no.
Pojechałem pod prąd.
Let's go, trzecie miejsce.
Let's go, let's go.
Brawo.
Pierwsze.
Let's go, pierwszy wyścig.
Ajaj. Mechano, Mechano, mogłeś mi
Pierwszy wyścig i nie startuję nigdy.
Dobra.
No pierwsze.
to oddać. Mogłeś oddać.
No jednak, no.
No ajajaj.
Może się podzielimy, pogadamy później.
W bagażniku macie pieniądze tam kubka, pierwsze, trzecie, ostatnie.
No, no, no.
Dobra, ile za drugie było, przypomnij?
5 koła.
O kurde.
Za pierwsze 10. Tam jest kubka 10.
Dobra. Kurde, dobra, 5000 na plusie. Mechano, let's go, let's go.
Dobra. No.
Mechano, dawaj, jedziemy. Chodź.
Więc tym kaliko jak ten, to uderzaj.
Mechano.
Dobra, wyciągnąłem sobie.
Ty, ja myślę,
Dobra, gdzie jedziemy?
A my się nie znamy?
Czekaj, czekaj.
Dawaj do mnie na ten warsztat.
No właśnie.
się zna.
Gratulacje, gratulacje.
My się chyba znamy.
Dzięki, dzięki.
No tak po głosie rozpoznałem.
Gratulacje, no. Liczyłem, że to przegrasz.
Dzięki, mordzia.
Tak wystartowałeś trochę, ale no.
W ogóle to... Kurde, no udało się, w ogóle tak mi uciekliście, a ten ostatni to kto to jest?
A nawet.
Nie wiem.
Kojarzę chłopa, ale chyba nie powinienem. Dobra, ja zawijam.
Nie.
Mechano, na warsztat.
W ogóle fajna fura.
Dzięki.
Dobra, dobra.
Twoja też w miarę.
Dobra.
Ale nie mój styl.
Ty, a ty gdzieś żeś się przeprowadził?
Dobra, to dzięki.
Weź prowadź.
Dobra, po prostu. Albo dawaj do mnie na chatę, to jest w pobliżu. Co na to? Nigdy u mnie jeszcze nie byłeś.
No, dobra, to prowadź.
Chodź.
No nie byłem.
No to zapraszam. Dosłownie tutaj chyba po prawo.
Co to za auto jedzie?
Nie, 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 tu po lewo.
Niechcący.
Jezu.
O kurwa.
Jak ty jeździsz, Mechano? Jeszcze to jest twoja fura, sam se niszczysz.
No chłopie, ślisko, dobra.
Dobra, chodź na chatę. Blake'a chyba nie ma, więc dawaj.
Ty, blisko, rzeczywiście. Ty z Blake'iem mieszkasz?
Blake'em, Blake'em. To jest faktycznie nice.
No, ja mieszkam u ciebie w garażu.
I tam coś ziomek dalej stoi, ale dobra, jak coś tego wyjaśnimy. O Jezu. Dobra, kurde, myślałam, że to wygram. Jeszcze walnąłem kilka razy i chłopie mam trochę twarz z krwi.
Ci mogę dać tam z tysiaka.
Dobra, dam, chłopie, dam radę. O,
A w sumie jechałeś małą furą.
daj mi rabat, <laughs> chłopie, na ulepszenie Supry.
No to ci tam coś dałem.
No to, no. Dobra, chodź, coś porobimy. Drodzy, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że to fajnie wyszło.
Masz coś w ogóle do jedzenia?
Powinno być, bo Blake zakupy robi.
Dobra.
Więc dzięki za oglądanie. No i co widzowie, do następnego.